Powoli ruszam w Lesie Kapturskim przed siebie, a idę oczywiście na użytek ekologiczny, projektowany użytek ekologiczny, bądźmy e, siła w precyzji. E, w dwa tysiące piętnastym roku opracowano tutaj badania, które, zresztą mówiłem w kilku filmikach o tym, które wykazały, że ten teren jest dosyć atrakcyjny. Atrakcyjny jest z wielu względów. Nawet jakby nie było tam gatunków, które odkryto, to by był z innych powodów, dlatego że jest ważnym elementem ekosystemu tego, który tutaj występuje w Lesie Kapturskim. Dlatego, że taka odkryta polana, bo to jest polana, niestety zarastająca, no odciąga trochę zwierzęta, czyli dziki, sarny, od szkód na okolicznych polach. Sam Las Kapturski, a przed wojną Lasek Kapturski był niewielki. To był jeszcze przed wojną, powiedziałem, Lasek Kapturski, dlatego że właściwie był sadzony z trzydziestego czwartego roku. Mam chyba relację prasową, gdzie jakaś szkoła właśnie wyrusza na sadzenie lasku kapturskiego, czyli naszego obecnego lasu kapturskiego. Las Kapturski na północy jest ograniczony ciekiem, który to był strumień Janiszewski. Natomiast przez jego środek przebiega taka mm, bruzda, którą my jesteśmy tutaj na Wysoczyźnie. Pod nami są gliny zwałowe, a przed nami odzywają się czyżyki i gil. Ten taki zaśpiew to jest gilowy. W każdym razie, o, złoć żółta kwitnie. No i czyżyki, słyszycie, słyszycie te czyżyki. O, i dzięcioł czarny. Także ja tu idę generalnie. E, ta bruzda no, jest naturalnym miejscem, gdzie spływają wody deszczowe, opadowe. One się tutaj gromadzą, tutaj na wierzch wychodzą. Wcześniej była wykorzystywana jako polana, były tutaj wypasy. Natomiast no, tutaj teraz to jest przykro patrzeć, a, dlatego że zarasta ją głównie jesion pensylwański, no, który należałoby w jakiś sposób tutaj ograniczyć, żeby zmniejszyć tą powierzchnię tutaj zadrzewienia. Masę głosów, jeszcze raniuszek się odzywa, także będę e, prze, e, przerywał. E, bardzo dużo wyrosło tutaj nalotu z początku, tych drzew nikt nie usuwa, a szkoda, dlatego że tutaj tworzą się zbiorniki i wtórnie odtwarza się, bo przez lata było wykorzystywane to jako łąki, i jak zaprzestaną łąki, to się odtwarza torfowisko.
E, tutaj turzycowice, które, turzycowisko, które widać za mną, tam gdzieś z tyłu już zarastające, jest miejscem bytowania jednej z poczwarówek. Czy zwężonej, czy jajowatej, nieważne. Trzeba spojrzeć do materiału, w każdym razie jest to gatunek, dla którego jest przedmiotem ochrony w niektórych obszarach Natura dwa tysiące. E, teraz spójrzcie na mnie, za mną. Za mną jest e, e, już to właśnie odtwarzające się torfowisko i tu jest miejsce rozrodu e, płazów. O tyle cenne, że nie ma tutaj ryb. Dlatego, że jest to przede wszystkim okresowo. Tu gdzieś obok rudzik się odzywa przed chwilą. Tu ktoś na szczęście ściął koło mnie e, drzewko. O! Dzięcioł. Nie wiem, czy widać będzie. Op, tak, tak, trzeba się nauczyć operować. Ja jeszcze nie potrafię operować. To, co słyszycie, tą taką trąbkę, trut, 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 to są właśnie, e, o, to dzięcioł czarny odzywa się. Natomiast te drobne takie tutaj szczebioty to mm, czyże. Natomiast tutaj za mną jeszcze odzywa się rudzik. Też bardzo piękny ptak. No i czego nie możemy się do, doczekać tutaj? E, temu ekosystemowi, który nie jest e, właściwie trwały, dlatego że podlega sukcesji, no i zarasta. Mało tego, zarasta się gatunkami inwazyjnymi. No grozi likwidacja. To już się zamieni tutaj łęk, a później kto wie, czy może wolc się zamieni. Także wszystkie te elementy, ta poczwarówka, to, że polują tutaj nietoperze, bo mają świetne miejsce, to, że rozradzają się tutaj, mam nadzieję, że się rozradzają jeszcze płazy, też to zaniknie. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku staramy się właściwie co roku do miasta i do pana prezydenta kierujemy zapytanie, co się dzieje w temacie utworzenia użytku ekologicznego. Dostaniemy podziękowania i okazuje się, że przez jeden rok nic nie jest robione. W następnym roku ponawiamy to pismo, dostajemy taką samą odpowiedź. No i co roku jest mniej więcej to samo. Ponieważ byliśmy tym zniecierpliwieni, więc jeden z, raj, z radnych złożył wniosek o utworzenie użytku ekologicznego. Dostał odpowiedź, że no niestety nie przygotował współrzędnych punktów załamania tego, tego, tego użytku. Wobec tego no rozumiem, że nie można podjąć dalszych działań. No myślę, że tutaj żąd, żądać od Nestora, bo to chodzi o Nestora radomskich radnych, który no, przekracza już dawno osiem dekad. Żądania czegoś takiego, no to jest małym nietaktem. Należałoby po prostu wziąć tutaj, wziąć geodetę z Urzędu Miejskiego i wyznaczyć. Może to robić zza biurka.
Zresztą jest Wydział Geodezji. O, cilp, cap, cilp, cap. Kolejny pierwiosnek. Mamy nalot pierwiosnka. Pierwszego słyszałem dziewiętnastego marca w Starachowicach, natomiast no już właściwie w całej Polsce już go można zobaczyć. Jest już prawie wszędzie. Eee, cóż jeszcze chciałem powiedzieć. Pokazałem po raz pierwszy, znaczy od dłuższego czasu swoją twarz. Troszkę się zmieniam. Jak już widać, starszy pan. Teraz chciałem to przełączyć na drugą stronę, żeby pokazać wam, bo przede mną bardzo pięknie mrówki chodzą, ale to są kwiaty, ale wydaje mi się, że prawdę mówiąc nie mam pojęcia, jak to zrobić. Także za chwilę pewnie skręcę drugi film i zobaczymy. Natomiast tutaj będę wysłuchiwał jeszcze troszkę, czy gdzieś nie mruczą żaby e, trawne. W zeszłym roku było ich tutaj niewiele. Nie wiem, czy to jest załamanie tej populacji, która znajduje się mm, u nas tutaj. Na pewno będą ropuchy szare, bo widziałem dzisiaj, dzisiaj ruszyły ropuchy szare i idą naprawdę w dużej ilości. E, natomiast no, niedługo powinny się pojawić też żaby moczarowe. W zeszłym roku ten pojaw żab trawnych był bardzo dziwny. E, płazy szły w bardzo małym, małe liczebności były i było to rozłożone w czasie i bardzo szybko składały skrzeki, uciekały z, z miejsc, gdzie składają ten skrzek. Nie wiem, jak będzie w tym roku. Chciałbym, żeby wróciły czasy sprzed dziesięciu lat, kiedy nad, kiedy no właściwie trudno było nawet policzyć wszystkie płazy, które w Dolinie Pacynki na przykład, albo przy Górce Saneczkowej w Radomiu odbywały gody. Czegoś takiego no, nie widziałem od dwóch lat. Szkoda, no bo to zawsze jest taki dosyć ładny obrazek. E, Tutaj nie widać niestety, widać, że kaczki pływają po tym obszarze. Sobie ścieżki w tych turzycach zrobiły już. Na pewno tutaj gdzieś będzie jakieś gniazdo krzyżówki, pewnie może już nawet siedzi jakaś krzyżówka i wysiaduje jaja, bo to już jest ten okres, kiedy krzyżówki rzeczywiście siedzą na, na jajach. Niedługo zobaczymy to takie bardzo ładne kaczuszki, małe nartniki, jest masa nartników, czyli generalnie wiosła wybuch, wiosła, wiosna wybuchła, mimo że będą załamania pogody. No, trzeba pamiętać o tym, że te wszystkie nasze mądrości ludowe, idąc patrzę pod siebie, patrzę, czy nie ma skrzeku, ale nie widzę tego skrzeku. W zeszłym roku byłem w tamtym miejscu, tuż za mną jest taka, o, widzicie tą kępę? To jest kępa mm, takiej krzaczastej wierzby.
To może być wierzba uszata, może być jakaś inna. Nie jestem botanikiem, trudno mi powiedzieć, jaki to jest gatunek, a może być też krzyżówka. Wierzby bardzo często o, o, dochodzi wśród wierzb do hybrydyzacji, także część gatunków po prostu jest hybrydami. No ale pode mną cały czas uciekają, uciekają nartniki, sporo ich tutaj jest. Natomiast nigdzie nie widzę. O, patrzcie. O, tam za mną z tyłu. Tam, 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 tam za mną z tyłu. Takie trrt, trrt. To się odzywa z kolei raniuszek. No jeśli ktoś chce się uczyć głosów, to mówię, wiosna, wczesna wiosna jest najlepszym okresem. No i trzeba po prostu ruszyć w teren. Jak nie macie się od kogo uczyć, można się uczyć samemu. Jest tyle dostępnych w tej chwili mediów. Za moich czasów to głównie była wzrok. To nawet nieczęsto, na samym początku nawet lornetki nie miałem. <laughs> Żeby podejść, żeby usłyszeć głos, zidentyfikować, musiałem po prostu bardzo blisko podejść, trochę poczytać o tym. No i spróbować zidentyfikować gatunek. Natomiast no tutaj, patrzcie tam za mną, te wszystkie drzewa powinny być usunięte. No oprócz tych krzaczastych wierzb, dlatego że no, stanowią zagrożenie dla trwałości tego ekosystemu. Zresztą ekosystem łąk jest zawsze taki, tylko przejściowy. Łąki są tylko jakąś fluktuacją. E, natomiast w naszym klimacie tutaj e, ta, e, ekosystem będzie dążył do tak zwanego do klimaksu, czyli do takiego ostatecznego kształtu, który będzie tutaj u nas, to są albo grądy, albo łęgi, lasy łęgowe, grąd środkowopolski, albo dąbrowy. Natomiast no, łąki są e, tworzone właściwie albo przez katastrofy, kiedy się coś spali, kiedy są wyłomy, ale głównie kształtowane są przez duże zwierzęta roślinożerne. Zawsze tak było, nawet w momencie, kiedy tutaj na tą tundrę wkroczył las, zrobiło się dużo cieplej po ustąpieniu lodowców, to zamiast i wyginęły mamuty, no to mieliśmy duże stada jeszcze roślinożerców, mieliśmy żubry, prażubry, Mieliśmy tury, mieliśmy dzikie konie, no a później wkroczyli ludzie ze, ze zwierzętami udomowionymi i te łąki trwały, trwały, natomiast no, w momencie, kiedy brakuje roślinożerców, no to powoli zaczyna to wszystko zarastać. No i czego przykładem są tam te drzewa, które, o widzicie, tam za mną e, są już te siewki. Tylko najgorzej, że są to siewki klonu, e, klonu jesionolistnego albo jesionu pensylwańskiego. Oba gatunki są gatunkami mm, inwazyjnymi. O, spróbuję jeszcze przejść dalej. Później pójdę sprawdzić, jak się mają też, e, no bo płazów tutaj nie widzę, żaby trawnej nie widzę. E, do tej pory jedyną żabę trawną, jaką widziałem, a no nie mam zbyt często szans być, bywać w terenie, a to przejście płazów jest szybkie właściwie, jest bardzo krótki okres. No mówię, tęsknię za mruczeniem już żab trawnych, a później za takim kwakaniem e, e, tych niebieskich naszych pięknych żabek, które też krótko są niebieskie. Mówię tutaj o samcach żab moczarowych, które naprawdę mają piękne chóry. E, już chyba drugi rok, no. Czuję taki niedosyt, po prostu niedosyt, niedosyt, niedosyt takich bodźców e, dźwiękowych. Tutaj, o, gdzieś tam szczygieł się odezwał. Tutaj za mną e, buchtowisko dzików. Też mają swoją rolę. Też fajnie, że są. Natomiast za, za mną patrzę, jak duże wyrosły już tutaj. E, utworzenie użytku ekologicznego pozwoliłoby we współpracy z lasami prowadzić aktywną ochronę tego mm, miejsca. No, <laughs> jak będziemy się tak grochem o ścianę i cały czas nam się będzie... To jest na zasadzie, no nie mamy pańskiego państwa, płaszcza, cóż pan nam zrobisz? No nic nie możemy zrobić, możemy tylko apelować do radnych, żeby ten użytek uchwalili, żeby tutaj wprowadzić jakieś elementy ochrony, mm, e, aktywnej ochrony akurat tego ekosystemu. O, o resztę zadba a, przyroda. Mm, no i tutaj gdzieś za nami jest poczwarówka, ale ona jest już naprawdę e, już zagrożona. Może jeszcze jest, trzeba by było jesienią tutaj e, wziąć sito i, i, i prze, przesiać trochę e, glebę torfową, która tutaj się nagromadziła i zobaczyć, czy te poczwarówki jeszcze są. Były na pewno w dwa tysiące piętnastym roku, minęło od tego już osiem lat minęło. No sukcesja idzie do przodu niewyobrażalnie, jeśli coś się nie wydarzy tutaj, czyli nie wejdziemy tutaj z aktywną ochroną doliny, powstanie tutaj las, troszkę inny niż ten las, który nas otacza dookoła. Natomiast Las Kapturski no, straci swoją główną atrakcję. No ja mogę tylko to odnotowywać. Tutaj tylko i wyłącznie radni i są władni wydać akt prawa miejscowego. Skoro pan prezydent nie chce, no to może być przez radnych złożyć takich dokumentów, może być do tego przez radnych przymuszony. No lepiej, żeby to było w współpracy i lepiej, żeby było, można było się czymś chwalić, że wspólnie coś zrobiliśmy dla ochrony przyrody, ale przede wszystkim dla klimatu, dlatego że tam jest zatrzymywany, kumulowany jest dwutlenek węgla, zatrzymywane są wody opadowe. One nie trafiają od razu do Mlecznej, tylko są tutaj gromadzone. Tutaj są wchłaniane przez, przez glebę. Tutaj ta woda jest później oddawana powoli tym roślinom, które tutaj żyją, ale i zwierzętom też. No, stwarzają też dla zwierząt tutaj odpowiednie miejsce do rozwoju, do bytowania. Zaskoczyło mnie dzisiaj, ale to już koniec przecież marca, więc nie powinno mnie to zaskoczyć, ilość, e, ilość e, zawilców. Naprawdę dużo zawilców. Może tego nie widać, bo to szaro i buro, ale jak idę, to właściwie wszystkie już zaczynają rozchylać pąki, także niedługo zrobi się bardzo biało. I na początku kwietnia będziemy mieli całe łany zawilca. No natomiast musimy się pożegnać z przebiśniegami, które po prostu przekwitają. No i poczekać do początku maja, kiedy będą już, będzie czosnek niedźwiedzi. A teraz chyba już dosyć pokazywania facjaty i się z wami pożegnam. I tak zbyt długo mówiłem. No i spróbuję e, zrobić, skręcić jakiś materiał na temat e, może przebiśniegów, które są w puszczy, w puszczy, <laughs> w lesie kapturskim, e, a może innych gatunków, które uda mi się zobaczyć tutaj. Może czosnek niedźwiedzi. No zobaczymy, jak to, jak to. Zobaczę, bo ostatnio był bardzo zdewastowany to siedlisko, gdzie były te przebiśniegi.
Nie wiem, czy przez ludzi, czy przez dzików, ale chyba to się rozkładało tak. Po ile to nie wiem, czy porówno, czy, czy, czy dziki więcej zawiniły, czy mniej. No zobaczymy też, ja, co się dzieje z e, czosnkiem niedźwiedzim, który trochę lepszej kondycji w zeszłym roku widziałem był niż sam, e, niż, niż przebiśniegi. No i może już wyszły pierwsze, pierwsze, pierwsze miodunki. E, zdrojówka tutaj się gdzieś wychyla, skoro są już e, przebiś, e, zawilce, o, tam za mną. Może tego nie widać, już są białe, e, są też pąki. Także tak to wygląda. Tam popatrzcie na, na runo. O, no dobrze. O, albo pies, albo borsuk. Mamy tutaj albo sieć e, dołków urynowych. Mm, borsuki tutaj są. Także no mamy troszkę takie większe gatunki zwierząt w lesie kapturskim, oprócz saren i dzików. E, I miło, że są, chociaż no, są to tacy mm, mieszkańcy tego lasu, którzy no, nie są aż tak bardzo oczywiści. Nie, dużo ludzi nie wie o tym, że, że tak tu jest po prostu. O. Fałszywy myszołów, czyli sójka, która bardzo często udaje myszołowa, grzywacz, ale czasami można zobaczyć siniaka tutaj u nas, dlatego że te dojrzałe drzewostany mają dziuple, a w dziuplach gnieżdżą się siniaki w odróżnieniu od grzywaczy, które nie wykorzystują dziupli, tylko budują samodzielnie gniazda. Chociaż prawdę mówiąc, początkujący ornitolodzy bardzo często mylą te dwa gatunki z sobą. No a teraz już naprawdę do widzenia. Wyłączamy to. Op.